Witajcie. Dzisiejszy film to w dużej części nasza podróż z Palenque do Veracruz. I w sumie to niby tylko sześćset kilometrów, no ale Meksyk i jego drogi, sami rozumiecie. No i standardowo mój komentarz muszę podłożyć podczas montażu, ale niestety taki urok podróży w dużej grupie. W sumie mieliśmy zaplanowany jeden postój po drodze w Villahermosa, czyli stolicy stanu Tabasco, w Muzeum La Venta, czyli to jest takie muzeum głów olmeckich. Taki trochę park tropikalny, gdzie pomiędzy ekspozycją wspomnianych wcześniej głów olmeckich, figur czy grobowców powplatane były wybiegi dla zwierząt, co za chwilę zobaczycie. Jedynymi zwierzakami, które poruszały się po tym parku bez własnego wybiegu, bo w sumie cały park, parking przed parkiem traktowały jako swój wybieg, były ostronosy. Poruszały się po tym całym terenie trochę jak takie bezdomne koty. A jak one wyglądają, no zobaczcie sami, dla mnie to coś pomiędzy szopem a lemurem. Jak widzicie, było ich całkiem sporo i chyba w sumie my bardziej podniecaliśmy się ich obecnością niż one naszą. Natomiast nasza pani przewodnik uczulała nas na to, żeby ich nie karmić i żeby nie zbliżać się za bardzo, ponieważ jak się zirytują, mogą być agresywne, wskoczyć komuś na plecy i podrapać albo porwać jakąś reklamówkę. Trochę jak dzikie małpy na Gibraltarze.
I po tym, jak ostronosy oswoiły nas już z tym parkiem, doszliśmy do etapu, w którym pojawiły się ogromne postumenty kute z kamienia. To są te wspomniane właśnie wcześniej głowy olmeckie. I to, co na pierwszy rzut oka rzuca nam się w oczy, to zupełnie inna anatomia tych postaci. Inna niż, niż te, które widzieliśmy wcześniej w Palenque, a z relacji miejscowego przewodnika, którego dostaliśmy jako, że byliśmy grupą bezpośrednio z tego muzeum, wiemy, że uważano, iż te postaci, Olmekowie, to byli przybysze z Afryki, natomiast po badaniach wieloletnich tak jakby wykazali naukowcy, że to jednak nie byli przybysze z Afryki, a gdzieś z dalekiej Azji. Poza wspomnianymi na wstępie ostronosami było dosłownie kilka wybiegów dla zwierząt, między innymi małpy, które jak zorientowały się, że obserwuje je duża grupa widzów, zaczęły się popisywać, czym niesamowicie rozbawiły naszą całą grupę turystyczną. Obok zaraz gdzieś były żółwie, takie wodne żółwie, które miały też fajnie zorganizowane miejsce z takim sztucznym bajorem, a tuż obok żółwi wodnych swoje miejsce miały również żółwie stepowe, które gdzieś zostały w to wszystko fajnie wkomponowane. Natomiast na nas, jako na grupie, największe wrażenie zrobił wyjący jaguar i czarne pumy, które co prawda były w klatkach, natomiast mogliśmy podejść do nich na tyle blisko, że czuliśmy ten cały vibe. Zobaczcie sami.
To jest, to jest odgłos naturalny jaguarów. To tak jak pies, który szczeka, kot, który miauczy.
No ale największą atrakcją dla naszej grupy, no i dla nas, były owoce kakaowca. W sumie przypadkowo znaleziony owoc stał się przyczynkiem do całego wykładu, jak i z czego robi się masło kakaowe. No i tak, tak, oczywiście spróbowaliśmy, jak smakuje kakao. No ale masło na cerę jako podkład pod opalanie, no sami rozumiecie. A to, że przed bramą był mały ryneczek, to zrozumiałe, że poszły w ruch zakupy i za jedyne pięćdziesiąt pesos, czyli jakieś dwanaście złotych, i my staliśmy się szczęśliwymi posiadaczami masła kakaowego. Na koniec, w sumie po całym dniu podróży, dzień kończymy w Veracruz, czyli mieście siedmiu karteli. No ale niestety godziny przyjazdu pozwoliły nam tylko lekko rozprostować kości na spacerze, choć i ten był z niewielką, ale jednak atrakcją. Zobaczcie sami. To już koniec tego w sumie długiego dla nas dnia, więc wielkie dzięki za to, że byliście z nami i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.